Witajcie na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim Jana Pawła II.
Uniwersytet to miejsce, w którym my, studenci, studiujemy, rozwijamy się społecznie, intelektualnie, ale też naukowo.
Tak, między innymi poprzez działalność w kołach naukowych.
Koła naukowe to instytucje zrzeszające aktywnych studentów, których celem jest rozwijanie zainteresowań, pogłębianie wiedzy, a także działalność na wielu płaszczyznach związanych z daną dziedziną nauki i kierunkiem studiów.
Studenci historii uczą się historii, ale jeśli myślą o jakimś zawodzie, to oczywiście mogą zostać tylko i wyłącznie naukowcami. Trudny kawałek chleba, ale możliwy. Jeśli nie jest to ich marzeniem, powinni wybrać specjalizację nauczycielską. Wówczas mogą w przyszłości nieść kaganek oświaty, uczyć w takiej czy innej szkole historii. Jest również inna możliwość, mianowicie mogą skończyć specjalizację archiwalną. Wówczas mogą porządkować akta, pracować w różnego rodzaju instytucjach, które zajmują się konserwacją, porządkowaniem i tak zwanym brakowaniem akt, brakowaniem, czyli uznawaniem, które akta powinny zostać na zawsze, a które należy zniszczyć, bo tylko i wyłącznie zajmują potrzebne miejsce na półkach. Historycy również mogą się zajmować takimi rzeczami troszkę mniej oczywistymi, choć to nie są specjalizacje, ale czymś, co się nazywa historia w przestrzeni publicznej, czyli jak animować, jak opowiadać o historii w nie tak oczywistych miejscach jak szkoła, czyli jak być przewodnikami, jak działać w miejscach kultury, w końcu jak współpracować, czy też animować, być członkami grup rekonstrukcji historycznej, czyli Jak niejako bawić się historii, ucząc jej i uczyć się historii, bawiąc.
Posłuchajcie, jak funkcjonuje Koło Historyków Studentów KUL.
Koło Historyków Studentów jest przede wszystkim miejscem, w którym studenci sami decydują, co chcą robić. Jeżeli się znajdzie grupa studentów, którzy chcą, aby koło zaspokajało ich potrzeby intelektualne, to koło staje się instrumentem do realizowania ich własnych pomysłów. To oni mogą wymyśleć, jaką sesję naukową zorganizować, kogo zaprosić, jakiego typu dyskusję urządzić. Oczywiście koło naukowe zajmuje się głównie działalnością naukową, związaną z tym działalnością wydawniczą. Jeżeli takie koło ma chęć i jest wydolne organizacyjnie, może wydawać pismo, co pewien czas kolejne numery z tekstami studentów historii i nie tylko historii wychodzą, bo niektórzy studenci są z międzywydziałowych studiów i oni też mogą pisać. Trzeba też powiedzieć, że w kole historyków nie tylko historycy się znajdują. Są też osoby z innych, najczęściej humanistycznych kierunków albo z prawa, dla których historia jest ważna i chcą się rozwijać, rozmawiać o książkach, o tekstach. Trzeba pamiętać, że historia to jest masa czasu. Niektórzy kochają starożytność, inni średniowiecze, jeszcze inni, nie wiem, XVI-XVII wiek, kolejni znowu dzieje najnowsze. To są tematy najróżniejsze. Jeśli tak sobie myślę, to co dominuje, czy też właściwie nic nie dominuje, co jest relatywnie często spotykane. W przypadku studentów płci męskiej częstokroć oni się zajmują różnymi aspektami historii wojskowości. Czy to właśnie dzieje wojen, czy to jakiś tam ruch partyzancki, organizacje oporowe. W przypadku studentek historia społeczna bywa często wybierana. To jest taki klucz.
Od historii ubioru, przez historię jedzenia, historia relacji międzyludzkich. No i trzeci klucz to jest fascynacja jakąś osobą. I w tym momencie to są próby sporządzenia części, czy możliwie całościowej biografii jakiejś ciekawej postaci. Podstawą jest poznanie literatury przedmiotu, bo bez tej literatury, bez poznania tego, co już inni napisali, historia jest nauką kumulatywną. Nasz budynek wiedzy budujemy na tym, co inni zbudowali przed nami. To jest taka wieża Babel z kolejnymi piętrami. Jeśli nie poznamy tego, co inni napisali sami, nie będziemy wiedzieli, kiedy jesteśmy rzeczywiście odkrywczy, a kiedy po prostu wyważamy otwarte drzwi. I kiedy już poznamy literaturę przedmiotu, wtedy zajmujemy się źródłami, sięgamy po źródła, starając się ustalić coś nowego, odpowiedzieć na pytania badawcze, które nas interesują, albo też robić zupełnie coś innego, mianowicie użyć tych samych źródeł, które inni już użyli, odwołać się do tych samych tekstów, ale zadać inne pytania badawcze. Bo to jest troszkę tak, jak wejdziemy do lasu, jeżeli oglądamy ten las z perspektywy człowieka, wygląda on inaczej. Jak się położymy na trawie, wygląda on inaczej. A jeśli uda nam się w jakiś sposób polatać nad lasem, będzie on przedstawiał zupełnie co innego. Podobnie należy pomyśleć o źródłach historycznych. W zależności od tego, jakie pytania badawcze postawimy, jak na te źródła spojrzymy, zupełnie inny obraz będziemy mogli uzyskać.
W rozwoju młodego naukowca ważnym aspektem jest wsparcie opiekuna, kuratora koła. Jak swoją rolę widzi kurator? Posłuchajcie.
Opiekun koła ma obowiązek wspierać, ma obowiązek być niejako rzecznikiem studentów, pomagać im, ale z pewnością nie narzucać czegokolwiek.
Co roku Koło Naukowe organizuje inne, ciekawe inicjatywy naukowe i społeczne. Jak tegoroczni członkowie koła opisują swoje działania? Posłuchajcie.
Wśród inicjatyw, jakie podejmowaliśmy, największą w tym roku była konferencja studencko-doktorancka Schizma, Bunt, Opór, gdzie mieliśmy gości, którzy przyjechali wygłosić referat z różnych uniwersytetów z całej Polski, ale także mieliśmy gościa specjalnego. Przyjechał do nas były marszałek Senatu Bogdan Borusewicz, który podzielił się takim świadectwem działalności koła sprzed kilkudziesięciu lat. Wśród innych inicjatyw Też warte wymienienia są spotkania wspomnieniowe naszych już nieżyjących profesorów, profesora Bendera, profesor Borkowskiej czy profesora Litaka, gdzie nasi profesorowie opowiadają o swoich mistrzach i pokazują swoją drogę do tej pozycji naukowej.
Koło Naukowe Historyków Studentów KUL to 105 lat tradycji. 105 lat bardzo interesujących i wielkich postaci, które do tego koła należały i które tworzyły jego historię. Jest to koło, które odgrywało ogromną rolę nie tylko dla samego siebie, ale w skali całego uniwersytetu. Są to na przykład lata 70., kiedy tacy ludzie jak przyszły marszałek Senatu Bogdan Borusewicz, Janusz Krupski czy Piotr Jegliński tworzyli tutaj opozycję demokratyczną przeciwko władzy komunistycznej. Potrafili opowiedzieć się twardo za swoimi wartościami i działać prężnie na rzecz nie tylko koła i uczelni, ale można powiedzieć wolności całego kraju. Dziś koło pragnie kultywować także te wielkie tradycje, pamiętając o swoich wielkich poprzednikach. Koło to także działalność międzyuniwersytecka, na przykład udział w ogólnopolskich zjazdach historyków studentów. Warto też wspomnieć o różnych inicjatywach w postaci chociażby spacerów po Lublinie, które organizujemy dzięki uprzejmości pana profesora Jacka Chachaja, specjalisty z zakresu historii miasta, który oprowadza nas po różnych zakątkach i odkrywa przed nami kolejne tajemnice miasta. Sądzę, że będąc w kole historyków można się samorealizować, można rozwijać swoje pasje, można poprzez uczestnictwo w różnego rodzaju akcjach, spotkaniach poszerzać swoją wiedzę, ale także horyzonty intelektualne, a także publikować swoje pierwsze naukowe teksty, bo koło w XXI wieku podtrzymuje tradycję wydawania swojego czasopisma o tytule Ibidem.
Głównie to jest płaszczyzna do spotkań, do ucierania naszych opinii, rozmów na temat naszych naukowych pomysłów, takiej wspólnoty intelektualnej, czy też daje możliwość jakiegoś bardziej zorganizowanego wyjazdu na konferencje naukowe, czy posiadania takiego naukowego zaplecza.
Koło Naukowe Studentów Historii KUL to miejsce nie tylko dla studentów historii.
Wśród nas są studenci na przykład dziennikarstwa i komunikacji społecznej. Jesteśmy otwarci dla wszystkich, którzy pragną poszerzać swoją wiedzę, są ciekawi świata, są ciekawi tego, jak też koło kształtowało się na przestrzeni wielu lat i chcą współtworzyć historię Koła Naukowego Studentów Historii KUL.
Koło Naukowe Historyków Studentów są to ludzie, którzy tworzą historię i o nią dbają.
Koło Naukowe Historyków Studentów KUL to wielka tradycja i wielu wspaniałych ludzi, którzy byli członkami tego koła i których pamięć chcemy kultywować.
Koło Naukowe Historyków Studentów KUL to pole do dyskusji, wymiany poglądów i rozwijania swoich zainteresowań naukowych.
Koła naukowe to też możliwość popularyzacji nauki, co jest też ważnym zadaniem naukowców, a można to realizować m.in. poprzez udział w festiwalach nauki, tworzeniu spotkań otwartych na uczelni, prowadzeniu warsztatów dla młodzieży i dzieci, organizacji olimpiad i konkursów tematycznych, współpracę ze szkołami i organizacjami edukacyjnymi, społecznymi i kulturalnymi, nagrania podcastów czy prowadzenie mediów społecznościowych o danej tematyce naukowej.
Koła naukowe dają wiele możliwości rozwijania naukowych kompetencji, m.in. poprzez organizację i udział w konferencjach naukowych, spotkania z praktykami i ekspertami, realizację własnych projektów badawczych, organizację i uczestnictwo w szkoleniach i warsztatach, wyjazdy na stypendia naukowe, współpracę z opiekunami naukowymi, pisanie artykułów naukowych.
Koła naukowe prowadzą swoją działalność także dzięki wsparciu Uniwersytetu i Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego.
Najczęściej, jeżeli taka zgoda od właściwego prorektora, od władz uniwersytetu jest na funkcjonowanie koła udzielana, to ma ona swoje uzasadnienie przede wszystkim w tych merytorycznych działaniach studentów, którzy chcą skupić się i bardziej zaktywizować w danej dyscyplinie, w obszarze swojego kierunku, który studiują, chcą pogłębiać tą wiedzę, mają możliwość organizacji pewnych wydarzeń, ale też nauczenia się funkcjonowania w strukturach uniwersytetu, miasta, samorządu, regionu, ponieważ bardzo często koło, które zostaje ukonstytuowane na danej uczelni, ono wychodzi poza tą uczelnię. Studenci organizują oczywiście nie tylko konferencje studenckie, ale bardzo wspierają nas jako pracowników naukowych, ale też władze uniwersytetu w działaniach organizacyjnych, ale też merytorycznych, bo bardzo często tworzą na konferencjach naukowych, również na poziomie międzynarodowym, dodatkowy panel i myślę, że to już weszło pewien standard organizacyjny wydarzeń naukowych, panel studencki, ale też wsparcie dla pracowników naukowych w procesie publikacyjnym, dlatego że ci młodzi ludzie, którzy zaczynają taką działalność w strukturze, jaką jest koło naukowe, bardzo często dostrzegają, że warto na tej uczelni zostać, związać się bliżej, aplikują na studia doktoranckie, obecnie do szkoły doktorskiej, więc zobaczą, jak to życie naukowe i organizacyjne na uniwersytecie funkcjonuje. Co jeszcze jest ważne, tu nie ma ograniczenia, że można być członkiem tylko jednego koła naukowego, więc możemy do pokrewnych kół naukowych również należeć i współorganizować pewne działania, ale też spróbować zupełnie odrębnej dyscypliny. To, co my możemy dać <laughs> jako uniwersytet takim kołom, to przede wszystkim jest zagwarantowany fundusz na działalność kół. Oczywiście w drodze konkursowej, wnioskowania istnieje zarówno fundusz organizacyjny prorektora właściwego, jak też fundusz uczelnianego samorządu studentów. No nie są to ogromne środki, ale to też pokazuje, że jakby nawet drobne wsparcie, takie podstawowe wsparcie daje też możliwość większej kreatywności, jeśli chodzi o wychodzenie fundusza na zewnątrz, zarówno ze środków zagranicznych, ponieważ Komisja Europejska takie środki w ramach tej działalności swojej wsparcia finansowego na edukację i akademickość posiada, ale też nasze ministerstwo, tak, właściwe, czyli Ministerstwo Nauki, które również ma odrębne konkursy dla organizacji studenckich.
Cześć!
Do zobaczenia na uczelni, młodzi naukowcy!